Zrecenzuję Wam dziś jeszcze case do telefonu zamówiony na AliExpress oczy-, oczywiście. Do telefonu LENOVO K sześć, ja taki mam. O, tak wygląda realistycznie. Mam różowy, tu pokazany jest fioletowy, bo ekstra zdjęcia, więc <laughs> nie chciałam się za dużo męczyć, po drugie brak czasu. Co Wam mogę o nim powiedzieć? Jest solidny, naprawdę taki twardy, wytrzymały, tyle telefon razy mi spadł i naprawdę nic się nie wydarzyło. Ma wiele kieszonek, na trzy kieszonki praktycznie. Można tam wsadzić dowód, kartę, pieniądze, cokolwiek. Można również tak oglądać sobie filmy czy coś, przejrzeć. Na podstawce stoi elegancko. Kolory do wyboru macie różne, tak jak widać tutaj. Ja wybrałam sobie różowy, bo nigdy nie miałam różowego, a tak mi się spodobało. Y, Teraz cena jest nieco droższa, bo czternaście złotych i dwa grosze. Ja płaciłam trochę mniej, ale myślę, że takie grosze to różnicy wielkiej nie ma. No, trzy złote niecałe. Więc jest wart polecenia, naprawdę.